One, two, three, go.
Witajcie kochani, dzisiaj mam dla was vlog, kolejny już vlog na moim kanale. O kilku rzeczach po prostu chciałabym wam powiedzieć i no, znalazłam najlepszy sposób na rozwiązanie tego, że będzie to właśnie vlog. Po pierwsze, dziękuję wam bardzo za, za wyrażenie swoich opinii na temat mojego zapytania o giveawaye. I jeszcze jest, nie podjęłam jeszcze ostatecznej decyzji, jestem na etapie myślenia, ale generalnie stwierdziłam na razie, że ta forma giveawayów, która była u mnie, czyli taka bez wspominania o nich w tytule, ewentualnie na końcu filmiku, um, na razie przy niej pozostanę, ale bądźcie przygotowani na wszystko, bo może się <laughs> zdarzyć też tak, że jednak zrobię tego giveawaya niespodziewanie do któregoś filmiku, o czym nie będziecie wiedzieć, bo nie powiem wam, że akurat pod tym filmikiem komentarze zostawione biorą udział w giveawayu. Też nie jest to tak, że ja chcę sobie nagle, żeby wszyscy mi pod każdym filmikiem zostawiali multum komentarzy. To nie o to chodzi, nie, nie czujcie się zmuszeni do zostawiania tych komentarzy. Mm, tylko to ma być taka moja forma podziękowania osobom, które stale się udzielają i które jakby wykazują większą aktywność, bo ja doceniam bardzo wszystkich swoich widzów. Jednakże wiadomo, że jeżeli mam od kogoś większy feedback, no to jakby większa interakcja też z kimś sprawia mi więcej przyjemności. Um, dlatego jeśli chodzi o giveawaye, to na razie zostaje to w ten sposób, jak właśnie wam powiedziałam. E, kolejna rzecz to jest taka, że ostatnio zaczęłam dostawać wiadomości od różnych osób e, w temacie e, poleć mój kanał e, i tak dalej. Powiem wam tak, że no generalnie nie odpisuję na takie wiadomości, bo e, nie wiem, jak mam to <laughs> delikatnie ująć. Mm, nie uważam, żeby taki sposób i taka praktyka była najlepsza na, na zdobycie popularności na YouTubie, bo to chyba nie o to chodzi. Generalnie jeżeli będziecie robić dobre filmiki, to widzowie sami do was przyjdą zainteresowani waszą charyzmą, tym, co macie do powiedzenia. E, nie uważam, żeby był sens e, na siłę polecania kogoś, bo ktoś jest nowy i chciałby nagle mieć dziesięć tysięcy widzów. No to tak nie działa po prostu. Bądźcie cierpliwi i wytrwali. Wierzcie mi, mnie nikt nie polecał i e, jakoś tam sobie daję radę i jestem zadowolona. I uważam, że to jest najlepszy sposób, żeby do wszystkiego dojść samemu, a nie żeby ktoś na siłę y, jakby polecał wasz kanał. Ja jeżeli znalazłabym taką perełkę, która po prostu pomyślałabym, wow, co za dziewczyna, no to wtedy ewidentnie nawet nie mogłabym się powstrzymać, żeby opowiedzieć o tym kanale, żeby wszyscy o nim usłyszeli. No ale niestety takiej perełki e, poza make-up samouk, o której mówiła już Niesia, dwadzieścia pięć, no to na chwilę obecną niestety nie ma, więc nie mam też potrzeby robienia takiego, takiej e, reklamy komuś, więc wyba- wybaczcie po prostu, jeżeli, jeżeli, mam nadzieję, że to, co powiedziałam teraz, was nie uraziło, bo nie miałam nic złego na myśli, tylko po prostu no, takie, takie jest niestety moje stanowisko w tej sprawie i no jak na razie nie zmienię go. No i trzecia sprawa to jest wymianka, która miała miejsce na, na moim kanale niedawno. Wrzuciłam zdjęcia rzeczy, które miałam do wymianki na swojego bloga i powiem wam, że zainteresowanie przerosło moje najśmielsze oczekiwanie. Nie byłam w stanie odpisywać na wiadomości. Było tego tak strasznie dużo. I odnośnie wymianek mam dla was takiego jednego e, tipa. Weźcie pod uwagę, e, co oferujecie w zamian, jak chcecie się wymienić, dlatego że... Znowu sprawa kontrowersyjna, ale postanowiłam, że tego nie przemilczę. Dla mnie oferowanie mi na przykład w zamian za lakier z Inglota cieni z gazety jest troszeczkę niesmaczne. I em, nie to, że ja się uważam za Bóg wie kogo, bo te kosmetyki też nie były nie wiadomo jak markowe, e, ale no tutaj zauważam taką dużą dysproporcję i myślę, że wiele, wiele z dziewczyn, które robiły wymianki, miały też, miały też takie akcje. Um, więc po prostu weźcie to pod uwagę, co, co chcecie wziąć, a co zaoferować w zamian, bo to musi być, jednak dwie strony muszą być zadowolone. Zwróćcie na to uwagę. Um, moja wymianka um, ostatecznie okazała się bardzo, bardzo udana i e, chciałam na początku zrobić filmik, pokazać wam te wszystkie rzeczy, ale dostałam tych rzeczy tak dużo, tak dużo różnych gratisów, <laughs> że nie jestem w stanie tego po pierwsze zmieścić w jednym filmiku, po drugie nie dysponuję też teraz taką ilością czasu, żeby to wszystko nagrać i wam pokazać, a po trzecie, ponieważ dostawałam to w różnych, w różnych dniach, to też już nie trzymałam tego wszystkiego w jednym miejscu, tylko porozkładałam i teraz ciężko by mi to było wszystko pozbierać. Natomiast żeby jakby zrobić reklamę dziewczynom, z którym się wymieniałam, z których z tych wymian jestem bardzo zadowolona. Wszystkie niki dziewczyn z linkami do ich kanałów YouTube'owych znajdziecie na dole oczywiście w Dubidu, z delikatną adnotacją ode mnie. Więc polecam wam zajrzenie, bo może wam się trafi również wymiana z tą osobą, już w tym momencie będziecie wiedzieli mniej więcej, czego się spodziewać. Wam wszystkim, dziewczynki, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, bo no naprawdę ta wymiana sprawiła mi dużo, dużo radości. Jeszcze dzisiaj doszły do mnie dwie, dwie przesyłki. I wszystko jest po prostu przecudowne. Nie spodziewałam się tylu gratisów tak naprawdę, bo ja raczej wysyłałam to, co mówiłam, że wyślę. Jak coś dołączałam, to e, sporadycznie, bo też nie wiedziałam, co, co dana osoba może lubić, więc było mi ciężko. E, a wy tutaj zaskoczyłyście mnie, mnie taką, takim ogromem prezentów. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz. E, no i cóż, dziękuję wam, moi kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że Nikogo tutaj nie obraziłam tym filmikiem, bo poruszyłam jednak dwie dość kontrowersyjne sprawy i naprawdę nie mam nic złego na myśli, uwierzcie mi, nie chciałam tutaj e, żadnej burzy, żadnego linczu, nic w ten deseń. Po prostu chciałam wam o tym powiedzieć, żebyście czasami sobie przemyśleli pewne sprawy. Mm, no i to będzie tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.